Środowisko medyczne spotyka się z bardzo dużą skalą agresji, hejtu wymierzonego właśnie w przedstawicieli zawodów medycznych. Widzimy też taką tendencję, że ten hejt, który jest hejtem internetowym, niestety przenosi się na realne funkcjonowanie lekarzy, pielęgniarek, ratowników medycznych. Te ostatnie miesiące to jest szereg bardzo smutnych, bardzo tragicznych wydarzeń. Najbardziej tragiczne wydarzenie, śmierć pana doktora Tomasza Soleckiego w Krakowie, ale też inne incydenty, o których słyszymy w mediach czy od kolegów, też również takie mniej nagłaśniane, typu wyzwiska od pacjentów, takie samodzielne próby radzenia sobie z, z problemem wymierzania sprawiedliwości, a nie mm, korzystania z tych narzędzi, jakie pacjent posiada, skarga, mediacja czy tego typu sprawy. Bardzo duży poziom agresji, który panuje obecnie i w internecie, i niestety w strefie publicznej, on powoduje nieco takie wrażenie, że więcej można, że my jako społeczeństwo więcej możemy. Jest bardzo duża antagonizacja środowisk też przeciwko sobie i temu hejtowi po prostu trzeba powiedzieć stop. Środowisko medyczne postuluje szereg systemowych zmian, również związanych ze zwiększeniem bezpieczeństwa, tak aby te zgłoszenia, które spływają z placówek medycznych, były w bardzo szybkim czasie rozpatrywane przez na przykład komisariaty policji. Tutaj już w tym zakresie prezes Naczelnej Rady Lekarskiej odbył spotkanie z przedstawicielami Komendy Głównej Policji. Jesteśmy pełni nadziei, że te kwestie będą regulowane, ale to nie wszystko. Postulujemy też zaostrzenie prawa wobec osób, które dokonają już jakichś aktów agresji i czynów wobec funkcjonariuszy publicznych, którymi są lekarze w trakcie wykonywania obowiązków zawodowych. Postulujemy również to, aby przyjrzeć się wpisom w C I D G. Dane lekarzy są dostępne. Być może tutaj również na tym poziomie dałoby się zabezpieczyć po prostu dane w C I D G. Na pewno wielu dyrektorów szpitali teraz zastanawia się, jak zwiększyć bezpieczeństwo personelu. Wydaje mi się, że też odpowiedzią na bardzo wiele sytuacji jest takie spo-, społeczne reagowanie na to, że coś nieprawidłowego się dzieje, nie odwracanie głowy, ale też pewne kwestie zarządcze typu właśnie może inna organizacja logistyczna, tak aby zapewnić, ym, ochronę, e, w placówkach, tak aby ten ochroniarz też mógł, e, sprawdzić, po co ta dana osoba przychodzi, czy jest to pacjent, czy jest to osoba, która przychodzi w jakichś innych celach, em, niebezpieczna na przykład.